Piękna, malowniczo położona na Podkarpaciu gmina Chmielnik. siedem tysięcy mieszkańców, piękna infrastruktura sportowa, społeczna. dwudziestego szóstego czerwca niewielka rzeczka, która przepływa przez tę gminę, doprowadziła tę gminę do katastrofy. sześćdziesiąt pięć domostw całkowicie zdemolowanych, zalanych, utrata przez osoby i rodziny tam żyjące majątku całego życia. Chcemy wesprzeć wspólnie z Gdańskiem i Sopotem łącznie kwotą pięciuset tysięcy złotych. Gdynia ma udział stu pięćdziesięciu tysięcy w tym działaniu. Bardzo konkretnie wyjść naprzeciw potrzebom tej niewielkiej gminy, ale bardzo dotkniętej. Tam rzeczywiście bardzo mocno zostały dotknięte zarówno osoby fizyczne, jak i też infrastruktura miejska. Ważne jest to, byśmy pamiętali między samorządami także, że solidarność i niesienie pomocy w takich sytuacjach to nasz obowiązek. Złożyliśmy także w gminie Chmielnik i paru mniejszym gminom na Podkarpaciu dotkniętym powodzią taką ofertę, że jeżeli uznają, że jest taka możliwość i potrzeba, bardzo chętnie ugościmy dzieci z tych gmin na letnie wakacje.
To była kwestia jednego telefonu. Bardzo się cieszę, że wspólnie z moimi kolegami, panem prezydentem Gdyni Wojciechem Szczurkiem i prezydentem Sopotu Jackiem Karnowskim, to był mój jeden telefon do nich, słuchajcie, pomóżmy, i od razu się zdecydowali.
Zawsze nasi mieszkańcy także zbierali dary dla powodzian, dla ludzi z wiatrołomów, także to nie jest tylko taka rzecz, że myśmy podjęli tą decyzję jak gdyby polityczną. Jest to zdecydowanie decyzja naszych mieszkańców, bo zawsze takie decyzje spotykały się z pełną aprobatą ze strony wszystkich mieszkańców, którzy bardzo chętnie do tej pomocy też się dorzucali z własnej kieszeni.